Cześć, mam na imię Karol, jestem fotografem i nauczycielem fotografii. Zapraszam Cię na intensywny tydzień warsztatów fotograficznych w Sokołowsku od pierwszego do siódmego sierpnia. Wszystkie szczegóły znajdziesz pod tym filmem, cały opis warsztatów, ponieważ to jest bardzo dużo wydarzeń, więc nie będę o wszystkich mówił. Powiem Ci tylko, że jak to ująć? Stracisz poczucie czasu i przestrzeni. <laughs> Może to głupio zabrzmi, ale gdy znajdziesz się w miejscu, gdzie wszystkie osoby, które są wokół ciebie, kochają fotografię, chcą robić zdjęcia, chcą o nich rozmawiać, to raptem się okaże, że w ogóle jest jakaś inna kraina. I tak właśnie było w zeszłym roku. Atmosfera jest naprawdę niezwykła. Zresztą zobaczysz to w filmiku, który załączam poniżej. Tak będzie także w tym roku, jestem o tym przekonany. Bardzo ciężko na to pracuję i zresztą to jest praca najwspanialsza, jaką mogę w życiu wykonywać. Przygotowywać taki tydzień, w którym ludzie chodzą razem, fotografują, oglądają książki fotograficzne, wywołują filmy, robią odbitki, robią sobie portrety, robią wystawy, przygotowują razem, wieszają, robią wernisaże, robią oprowadzania kuratorskie, wieczorem słuchają znanych artystów, znanych artystek, fotografów, fotografek, rozmawiają, oglądają świetne odbitki. No to wszystko się dzieje na tych warsztatach. Szczegóły znajdziesz opisane niżej. Nie będę opowiadał o tych wszystkich osobach, które będą gościami i gościniami, a są to osoby niezwykłe. Ale dostałem kilka krótkich zapowiedzi od prowadzących warsztaty, więc oddam im głos. Proszę, Maćku.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Znajdujemy się w Laboratorium Animacji w Akademii Sztuk Pięknych we Wrocławiu. I z tego właśnie miejsca chciałem przekazać w sposób spontaniczny i autentyczny moje szczere zaproszenie na plener Szkoły Karola, plener w Sokołowsku, na którym będę miał przyjemność i okazję przeprowadzić warsztaty kilkudniowe związane z filmem nonkamerowym, filmem awangardowym, filmem robionym bez kamery, bezpośrednio na kliszy filmowej. Tu mamy na przykład taką kliszę trzydzieści pięć milimetrów. Na takiej kliszy, może z bliska pokażę, będziemy pracowali. Zależy nam na tym, żeby przy pomocy prostych technik manualnych wytworzyć spontanicznie atrakcyjny, awangardowy, kolorowy filmowy obraz. Czego przy tej okazji się nauczymy? No, na pewno sporo się dowiemy o filmie, na pewno sporo się dowiemy o awangardzie filmowej, o, o filmie animowanym, ale myślę, że też możemy szerzej polecieć też i w tematy dodatkowe związane w ogóle z sztuką awangardową, modernizmem, a przy okazji będziemy słuchać dużo muzyki wartościowej, atrakcyjnej, którą bardzo lubię i polecam. No i też przede wszystkim będziemy mieć mnóstwo czasu dla siebie i Mam nadzieję, że wykorzystamy to w sposób bardzo pozytywny. Zapraszam.
Jedną z wartości pleneru jest to, że jest kilka pracowni, pomiędzy którymi się przemieszczacie. Spotykacie różnych prowadzących, robicie różne rzeczy i na przykład u Maćka siedzicie na miejscu i dubiecie, a z Jackiem spacerujecie.
Chodząc, mam nadzieję, wspólnie nauczymy się wielu rzeczy, wielu rzeczy się dowiemy, a że powodem naszego spotkania, pretekstem do chodzenia jest fotografia. Jak mawiają niektórzy, wszystko jest fotografia. Zapraszam na warsztaty. Pochodzimy, pouczymy się. Będzie wystawa.
Jacek powiedział, że będzie wystawa. Faktycznie będzie wystawa. Zaplanowaliśmy wystawę powarsztatową z waszych zdjęć na ulicy Głównej w Sokołowsku. Zdjęcia robicie na spacerach z Jackiem, a później z Jackiem i z Krzyśkiem zastanawiacie się, które zdjęcia warto powiesić na wystawie, a które nadają się, może te same, może inne, na stworzenie makiety, która będzie powarsztatowym wydawnictwem. Także jak widzicie, fotografie od razu będą żyły, czyli na miejscu je robimy, na miejscu je uruchamiamy, robimy z nich wystawę i też tworzymy makiety wydawnictwa. Posłuchajcie Krzyśka.
Na moich warsztatach będziemy edytować wasze fotografie, które powstaną podczas pleneru. Będziemy je oglądać, analizować, opowiadać o nich, układać ze sobą. Powstanie takie małe laboratorium, w którym będziemy właśnie skupiać się na układaniu fotografii pod kątem makiety. Taki byłby cel naszych spotkań. Mam nadzieję, że nam się uda złożyć po prostu wspólną makietę z waszych prac. Do tego przywiozę pomoce naukowe w postaci fotograficznych książek, więc będzie sporo inspiracji. Zapraszam, do zobaczenia.
W ciągu dnia uczestniczycie w warsztatach, wieczorem uczestniczycie w wykładach. Co robić nocą? Iść do ciemni. Jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy. Jeszcze w pracy, w szkole, w pracowni mam ileś. W sumie chyba osiem powiększalników. Także osiem stanowisk u Rafała w warsztacie będzie. Rafał i Ania są naszymi gospodarzami. Prowadzą ośrodek Radosno, w którym, w którym będziemy jeść, spać i pracować. Jak świetna jest tam atmosfera, możecie zobaczyć w filmiku z, z warsztatów z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Link załączam poniżej. Ten tydzień w Radośnie, w Sokołowsku, to jest tydzień, na który ja bardzo czekam. Serdecznie zapraszam.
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 Zapraszam na warsztaty.